Jesteśmy w szkole podstawowej trzysta, numer trzysta sześćdziesiąt w Warszawie. Szkoła jest dostosowana przede wszystkim do integracji środowiskowej. W szkole mamy, mamy wszystkie możliwości, pozytywne możliwości dla, dla dzieci z niepełnosprawnościami, ale także szkoła jest obiektem nowoczesnym, gwarantującym komfort przebywania w niej. Mamy sufity, które są, które wyciszają głos, mamy hale sportowe, e, pełnowymiarowe, dzięki którym e, mamy taką możliwość trenowania, e, odbywania różnych zajęć sportowych, S K S-ów, a one również są wyposażone w wyciszające sufity, w specjalne amortyzujące upadek i amortyzujące ćwiczenia i gimnastykę podłogi, zbudowane na specjalistycznej, nowoczesnej nawierzchni. Na pewno jest to szkoła budząca zachwyt wśród wielu ludzi, wśród wielu dzieci. Mamy dużą popularność w środowisku i cieszymy się bardzo, że nasi uczniowie oraz ich rodzice są zadowoleni z tego, że dzieci mogą przebywać i uczyć się w takiej szkole.